Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy 10 nieoczekiwanych śmierci w horrorach. Przyjrzymy się zgonom w filmach grozy, które albo zaskoczyły widzów, albo zmyliły ich co do postaci i historii. Powiemy o ważnych punktach fabuły. Uważajcie na spoilery. Która z tych scen zaskoczyła Was najbardziej? Napiszcie w komentarzach. Numer 10. Randy Meeks. Krzyk 2. Wszyscy myśleliśmy, że Randy Meeks umrze pod koniec pierwszego krzyku.
Sorry, sorry.
Oh my God, Randy, I thought you were dead.
I probably should be. I never thought I'd be so happy to be a virgin.
Randy to miłośnik horrorów, dlatego założyliśmy, że czeka go zagłada. Twórczość Wesa Cravena polegała jednak na obalaniu oczekiwań widza, więc kiedy Randy przetrwał pierwszy film, pomyśleliśmy, że zagości w serii na dobre.
Why are you even here, Randy? You'll never be the leading man.
Niestety tak się nie stało. Ghostface zabił Meeksa w furgonetce Gale, a całość została nagrana. Szokująca i brutalna scena, która naprawdę zaskakuje.
OJ? Son of...
Numer 9. Rory Adams. Life. Ten film świetnie bawi się z publicznością, zarówno poprzez przygnębiające zakończenie, jak i dużą liczbę ofiar. Rory Adams, grany przez Ryana Reynoldsa, był na pierwszym planie przez większość akcji promocyjnej. Mimo to ginie dość szybko i to w krwawy sposób. Obcy organizm wchodzi do ust Rory'ego i pożera go od środka, nim wyskoczy większy i groźniejszy. Nie przywykliśmy do tego, że gwiazda taka jak Ryan Reynolds odchodzi w taki sposób, ale musimy przyznać, scena wsiąka w mózg i tam zostaje.
That's so much bigger.
Numer 8. Sue Snell. Furia. Carrie 2. Kolejna postać, która przeżyła pierwszą część po to, by umrzeć w kontynuacji. Chociaż w przypadku Sue Snell minęły ponad 2 dekady.
Night of the prom. 73 people died.
Furia była sequelem adaptacji opowiadania Stephena Kinga i przedstawiała dorosłą Sue Snell w nowej roli szkolnego doradcy. Sue zdaje sobie sprawę z zagrożenia w postaci Rachel Lang, uczennicy, która wydaje się posiadać takie same moce jak Carrie White.
Last night I took a look at your file. Your mom is at Arkham for schizophrenia. How's she doing?
She's gonna be fine.
Może nie jest główną bohaterką, ale Sue jest kluczowa dla fabuły filmu, więc kiedy wściekła Rachel ją zabija, ciężko nie odczuć szoku.
Numer 7. Jenna Montgomery. Piątek 13. W kinie grozy jest wiele różnych archetypów, w tym Final Girl, czyli ostatnia ocalała. Zazwyczaj to inteligentna kobieta służąca jako bohaterka i zwykle ostatnia ocalała. Seria Piątek 13 nie odchodzi od tej reguły, przedstawiając na przestrzeni lat różne Final Girls. Jednak Jenna Montgomery jest pewną anomalią. Przez dużą część rebootu z 2009 roku grała główną rolę.
Do you want to come in for a second? Grab a drink.
Tylko po to, by Jason Voorhees zabił ją w kulminacji. Śmierć pojawia się jakby znikąd, a Clay Miller i jego siostra Whitney zostają jedynymi ocalałymi. Numer 6. Derry Jenner. Smakosz. Motyw ostatniej ocalałej ugruntował się w horrorach, ale idea ostatniego ocalałego nie zyskała tak dużej popularności w gatunku. Męskie postacie w horrorach nigdy nie są bezpieczne. Przykład? Derry Jenner, jeden z dwójki bohaterów pierwszego smakosza Wiktora Salwy. Przez dużą część filmu widzimy Derry'ego i jego siostrę Trish.
What the hell's his problem?
Just get out of his way, Derry!
I mimo zasad kina grozy nawet się do nich przywiązujemy. Przez to liczymy, że oboje wyjdą górą z walki ze smakoszem. Jednak Derry zostaje porwany, okaleczony i zabity w legowisku potwora. Numer 5. Nancy Thompson. Koszmar z ulicy Wiązów 3. Wojownicy snów. Wspominaliśmy już, że Wes Craven uwielbiał podważać oczekiwania fanów grozy. Oto kolejny przykład. Wojownicy snów to druga kontynuacja klasyka Cravena z 1984 roku. Filmu, który już zszokował widzów zabiciem Tiny Gray i Glena Lentza. Nancy Thompson powraca jako stażystka w szpitalu, która pomaga Kristen Parker i dzieciom z ulicy Wiązów stawić czoła Freddiemu Kruegerowi.
8, better stay up late. 9, 10, never, never, never sleep again.
Choć Nancy i jej nowym przyjaciołom udaje się pokonać Freddiego, odnosi śmiertelne obrażenia i pod koniec filmu oglądamy jej pogrzeb.
Him at all times, O people. Pour out your hearts to him, for God is our refuge. Hear my cry, O God. Listen to my prayer.
Numer 4. Robert Thorne, Omen.
Kto powiedział, że dobro zawsze musi zwyciężać?
Well, what about this? In Revelations it says, he shall rise from the eternal sea.
Fani serii Omen wiedzą, że Damien Thorn zwykle góruje nad tymi, którzy chcą zniszczyć potomka diabła. Ideę dobrze podano w oryginale. Robert odkrywa prawdę o swoim adoptowanym satanistycznym synu. W kulminacji jest gotowy do ostatecznego poświęcenia, gdy składa Damiena na kościelnym ołtarzu. Unosi sztylet, by zabić chłopca, który jest antychrystem. Jednak policjanci interweniują, nim Robert to zrobi i postrzeliwują go ze skutkiem śmiertelnym. A dzięki temu Damien może powrócić starszy i mądrzejszy w kolejnych częściach.
Stop! Stop or I'll fire!
Numer 3. Dick Halloran. Lśnienie. Dick Halloran to kolejny przykład postaci Stephena Kinga, której losy potoczyły się zupełnie inaczej niż na ekranie.
Hi, Lloyd. A little slow tonight, isn't it?
Kingowi nie podobała się adaptacja Lśnienia, a los postaci Hallorana był tylko jedną ze zmian, jakie wprowadził reżyser Stanley Kubrick. Na ekranie wiele mówi się o kontakcie Dicka z Dannym Torrance'em i jego podróży, by uratować chłopca przed ojcem. W powieści Dick odniósł sukces i stał się postacią wspomnianą w innych historiach Kinga, takich jak To i Bezsenność. Kubrick jednak przecina linię życia Hallorana toporem Jacka Torrance'a. Numer 2. Paul i Jessica Carter. Zejście. Ten horror jest pełen niespodzianek i jumpscarów. Nie marnuje czasu na napięcie, gdy Paul i Jessica Carter giną w wypadku w drodze do domu ze spływu górskiego.
Are you okay? You seem a bit distant.
I'm fine.
Widzowie, którzy poznali bohaterów kilka minut wcześniej, nie spodziewali się tak nagłego końca ojca i córki. Sara przeżywa wypadek i jest w żałobie jeszcze przed rozpoczęciem właściwej akcji. To właśnie wykorzystanie elementów psychologicznych czyni seans zejścia tak strasznym. Lajkujcie i komentujcie nasze filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer 1. Kurt Vaughn. Dom w głębi lasu.
What are we gonna do, jump?
Dude.
Czy Thor może umrzeć? Sam Bóg Piorunów, Chris Hemsworth, zginął jako Kurt Vaughn w horrorze Dom w głębi lasu. I nikt się tego nie spodziewał. Z drugiej strony, biorąc pod uwagę żartobliwy ton filmu i hołd dla horrorowych klisz, może decyzje scenarzystów nie są tak zaskakujące.
And those things are gonna pay.
For Jules.
Fakt, że wygląd i pewność siebie Kurta uczyniłyby go bohaterem większości filmów, nie umknął uwadze twórców, a ci wyrzucili go razem z motocyklem, ucinając moment niedoszłego heroizmu.
Don't hold back.
Never do.
Hemsworth spotykający tak haniebny koniec był ogromnym zaskoczeniem.